Nawet trylion złotych. Tyle bogactw leży pod naszymi stopami. Wykazywaliśmy to w jednym z poprzednich odcinków wraz z inżynierem Krzysztofem Tytko.
Z bogactw tych nie tylko nie korzystamy, ale obecnie znalazły się one w wielkim niebezpieczeństwie. Wszystko wskazuje na to, że nasze zasoby naturalne zostaną niedługo przejęte, zostaną nam odebrane, sprzedane za bezcen.
A szkoda, bo według różnych szacunków na każdego Polaka przypada od 5 do nawet 30 milionów złotych w złożach naturalnych. Czy po raz kolejny Polacy pozwolą się oskubać? Już za kilka dni dojdzie do kluczowego przejęcia, które ma te nasze wielkie narodowe nieszczęście zapoczątkować.
PGNiG, do którego na wyłączność należy prawo do wydobycia naszych bogactw naturalnych, za chwilę zostanie przejęte przez Orlen. Orlen w ten sposób nie tylko kupuje PGNiG, ale wszystkie koncesje na wydobycie, jakie PGNiG posiada, a ma ich całkiem sporo.
Sam Orlen, kiedy już wchłonie PGNiG, będzie natomiast łakomym kąskiem do przejęcia przez zagraniczny kapitał i wielkie międzynarodowe korporacje.
Panie Krzysztofie, lada chwila, lada dzień dojdzie do wielkiej fuzji, połączenia PGNiG i Orlenu. Orlen przejmie PGNiG. Co to dla nas oznacza?
To oznacza, że Skarb Państwa utraci w dużej części kontrolę nad najbardziej perspektywiczną spółką, jaką jest PGNiG, bo będzie miał już akcji w tym połączonym koncernie nie 72%, a odrobinę więcej niż 50%, czyli oddajemy tym sposobem przyszłą dywidendę kapitałowi zagranicznemu i dochodzi do dalszej pauperyzacji polskiego społeczeństwa z tego tytułu, że korzystać z wszystkich zysków będą nasi kolonizatorzy, którzy ulokowali się w tym nowo multienergetycznym koncernie.
Orlen za drobny fragment prawdziwej wartości PGNiG, bo PGNiG zarządza naszymi olbrzymimi zasobami naturalnymi, przejmuje tą spółkę, tak, za drobny ułamek jej wartości, a następnie sam naraża się na to, że będzie po części wykupywany, wywłaszczany, tak, czyli stopniowo dochodzi do wywłaszczenia polskiego społeczeństwa z jego bogactw naturalnych, bo to przecież jest nasza własność.
Takie jest duże zagrożenie i taki jest cel. Proszę Państwa, ta fuzja, czyli przejęcie najpierw Energii, potem Lotosu, a już na samym końcu PGNiG była przygotowana od momentu, jak Rząd polski zdecydował się, żeby upublicznić strategiczne spółki Skarbu Państwa, jakim niewątpliwie jest PGNiG, ORLEN, Energa i wszystkie spółki energetyczne, jak również wszystkie spółki surowcowe. Te upublicznienie spowodowało, że akcje w dużej części wykupił kapitał zagraniczny, bez którego dzisiaj nie można, Skarb Państwa nie może podjąć strategicznych decyzji.
Ale po co to zostało zrobione? Po co wpuszczamy sobie do domu obcych, żeby oni nam decydowali o tym, jak mamy się rządzić, jak dysponować swoimi bogactwami?
No bo żaden rząd, który zarządzał Polską i był wybrany przez suwerena w 33-letnim okresie transformacji, nie jest rządem Polaków, tylko jest rządem kolonizatorów i to, co kolejne rządy robią i teraz, to jest dalsze próba wywłaszczenia, bo taki jest ogólny cel, bo najpierw stworzono nowelizację prawa po to, żeby właśnie w ten sposób to można przejąć. Proszę Państwa, 10 października jest właściwie ostateczna decyzja, gdzie Skarb Państwa prawdopodobnie zagłosuje za tym połączeniem. Jedynie co my jako Polacy możemy zrobić, to wykupić akcję, przynajmniej jedną i właśnie OKOPZN, a inaczej mówiąc, ja osobiście to zrobiłem w poniedziałek. W biurze maklerskim wykupiłem 10 akcji PGNiG i dałem dyspozycję, żeby już zarejestrowano mnie na nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, który to upływa, ta rejestracja upływa z dniem 23 września, czyli właściwie za 10 dni, czy za niecałe. Więc, a co to oznacza? Proszę Państwa, jeśli jeden akcjonariusz, taki jak ja na przykład, który ma prawa z akcji, czyli prawa do głosu, prawa do informacji, prawa do dywidendy, ja mogę na tym nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy zgłosić sprzeciw, że sprzeciwiam się połączeniu, bo uzasadniając to, że to jest bardzo szkodliwe dla prawowitego właściciela, jakim jest naród polski, i z prośbą o przewodniczącego o zaprotokołowanie tego mojego tego sprzeciwu. I proszę Państwa, to mnie upoważnia do tego, że w 30 dni od ukonstytuowania się tego nadzwyczajnego walnego zgromadzenia akcjonariuszy upoważnia mnie, czyli akcjonariusza, który się sprzeciwił, do zaskarżenia tej uchwały do sądu, oczywiście z dużym uzasadnieniem. Ja tylko, panie redaktorze, dodam, że tak samo zaskarżyli akcjonariusze mniejszościowi z Energii, czując się oszukana, bo Skarb Państwa, znaczy ORLEN zapłacił im 8 zł
Za akcję?
Za akcję, a te akcje, oni wzięli sobie eksperta, wycenili, że te akcje są warte 29 zł i oni zostali jakby trzykrotnie oszukani. I w związku z tym przygotowali cały pozew, wynajęli dużą kancelarię prawną i ta kancelaria, proszę sobie wyobrazić, ten zaskarżenie, uzasadnienie tego zaskarżenia to jest około 100 stron uzasadnienia i około 3000 załączników. Także to jest...
Czyli taka historia, którą teraz pan próbuje przeprowadzić, ba, przeprowadza już w tej chwili, już się wydarzyła w przypadku poprzedniego przejęcia Orlenu. Tak. Chodzi właśnie o Energę i tam 1000 akcjonariuszy mniejszościowych zaskarżyło tą decyzję, no bo poczuli się oszukani. I pan sugeruje, żebyśmy my tym razem zrobili to samo. Zorganizowali się oddolnie, właśnie poprzez budowanie świadomości, tak jak to teraz robimy, i żeby każdy poszedł do maklera, biura maklerskiego, kupił chociaż jedną akcję. To nie są duże pieniądze. I dzięki temu zostanie właścicielem chociaż takiego małego fragmentu, ale właścicielem PGNiG, tak? I będzie mógł zaskarżyć, że jemu się nie podoba. I teraz pytanie, czy taki jeden głos, jedna akcja, którą pan kupił, wystarczy, żeby to zrobić? To jest tak, że można powiedzieć liberum veto, jak kiedyś na przykład, kiedy szlachta się zjeżdżała i jak nie było zgody wszystkich, to nie można było nic zrobić?
Ale odpowiadam tak, czy nas będzie 100, czy ja będę tylko sam, to jest ten sam efekt prawny, tak? Bo tylko to daje wymiar troszkę taki taktyczny, że Skarb Państwa, który będzie reprezentowany przez ministra aktywów państwowych, premiera Jacka Sasina, albo oddeleguje kogoś uprawnionego, będzie widział, że jednak społeczeństwo się budzi, społeczeństwo dostrzega pewne nieprawidłowości i społeczeństwo, czyli właściwy, prawowity właściciel, mówi nie. I o co apeluję jeszcze, proszę Państwa, ostatni nasz wywiad ma około 712 tysięcy wejść, tak? Z tego, proszę Państwa, jest około 45 tysięcy lajków, tak? I około 4 tysięcy komentarzy. I o co ja dzisiaj, jakby główne przesłanie tego dzisiejszego wywiadu jest takie. Proszę Państwa, każdy, który będzie słuchał, odsłucha ten dzisiejszy wywiad i każdy, który poprze nas w tych działaniach, że w ostatniej chwili jako OKOPZN wykupiliśmy tą akcję, bo chcemy być na tym nadzwyczajnym walnym, chcemy to zaskarżyć, to proszę dać lajka, ale tego lajka tylko w tym wypadku, nie że wam się podoba cały wywiad i OKOPZN i Krzysztof Tytko, tylko dajecie lajka jakby symbol, że jesteście za zaskarżeniem, tak?
Czyli przeprowadzamy w tej chwili takie małe referendum pod tym filmem, że każdy, kto jest za zaskarżeniem decyzji o przejęciu PGNiG przez Orlen, daje łapkę w górę i w ten sposób możemy policzyć, ilu nas jest.
Bo to jest... Tak jest.
Bo jak się okaże, że jest nas 40 tysięcy, to wtedy rządzący będą musieli wziąć nasz głos pod uwagę. Tak? To już nie będzie sam pan Krzysztof Tytko, który poszedł ze swoją jedną akcją i zgłasza sprzeciw przed sądem, tylko to już będzie pewien kolektyw, pewna siła, której nie można lekceważyć.
A gdyby tak się złożyło, panie redaktorze, że byłoby wyświetleń z tego wywiadu około 700 tysięcy, tak jak teraz, i z tego 500 tysięcy byłoby lajków, to proszę państwa, mamy ewidentny sygnał otrzymany od suwerena, że my możemy rozpocząć już procedurę z inicjatywy obywatelskiej zwołania referendum ogólnonarodowego w ważnych sprawach dla Rzeczypospolitej. Bo przypominam, że zgodnie z ustawą o referendum i zgodnie z konstytucją, aby rozpocząć procedurę referendum ogólnonarodowym, trzeba powołać 15-osobowy organ założycielski. Ten organ przygotowuje wniosek do marszałka Sejmu. Marszałek Sejmu uruchamia tą procedurę i do 3 miesięcy musimy zebrać 500 tysięcy głosów. I gdyby dzisiaj tak się okazało, że tutaj mamy 500 tysięcy lajków, to dla nas już jest jasno, że prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem nie będziemy mieli problemów z zebraniem tych 500 tysięcy ważnych głosów, a to by oznaczało, że przygotowujemy się do ogólnonarodowego referendum w sprawie, ale to już nie w sprawie tylko PKN Orlen i PGNiG, tylko przygotowujemy się w sprawie uwłaszczenia Polaków, wszystkich uprawnionych Polaków, tak jak mówiliśmy wcześniej, w moich kalkulacjach to jest około 45 milionów, na zasobach tu naturalnych. I to jest, proszę Państwa, jedyne narzędzie, bo tym, czym my możemy wygrać, my prawdopodobnie ten protest, te zaskarżenie tej decyzji, którą my zrobimy, tym bardziej, że my nie mamy środków, żeby wynająć kancelarię prawną.
No tak, i jak jesteśmy rozproszeni, to tak naprawdę ta demokracja nie działa, bo jak się okazuje, osoby nas reprezentujące, czyli rząd, który wybieramy, okazuje się, że nie reprezentuje naszych interesów. Czyli musimy wziąć sprawę w swoje ręce, zwołać się, skrzyknąć się,
No tośmy już jakby, ja uważam, że ten dzisiejszy wywiad jest kontynuacją tego poprzedniego, myśmy o tym już powiedzieli.
bo to wcale nie jest takie trudne.
No nie jest, to tylko jest, proszę Państwa, uratować nas jako Polaków może tylko ogólnonarodowa świadomość. Świadomość, że jesteśmy oszukiwani i świadomość, że jeśli uda się to już te wywłaszczenie Polaków na tych zasobach, które głównie tkwią w koncesjach, które ma PGNiG, to jakby z góry skazujemy się na niebyt, na unicestwienie polskiego narodu. Jest to, proszę Państwa, tą decyzją, to jest jakby oni przyszli tutaj po to, żeby przejąć kontrolę nad naszymi zasobami naturalnymi i w dużej części, jeśli ta Uchwała 10 października będzie pozytywna, jeśli będzie negatywna odpowiedź sądu na nasze zaskarżenie, czyli de facto pozbędziemy się w najbliższej przyszłości potężnych zysków na rzecz kapitału obcego i w ten sposób zostaniemy wywłaszczeni.
No właśnie, to musimy sobie w tym momencie zadać, drodzy Państwo, takie pytanie, czy lubimy, jak nam się coś odbiera? Jak odbierają Wam wasz dom, jak odbierają Wam wasze zyski, z czego, co można wydobywać spod naszej ziemi? Przecież to jest wszystko nasze.
No proszę Państwa, ja mogę tylko powiedzieć, że proces odbierania nam naszej własności cały czas trwa, a szczególnie w ostatnim okresie czasu. Inflacja jest bardzo wysoka, czyli siła nabywcza naszego pieniądza maleje, czyli nasze oszczędności są przekazywane obcym kapitałom.
Tak, i inflacja to jest taki mechanizm, w którym generalnie ludzie na wysokich stołkach sięgają do naszej kieszeni, do naszych portfeli i zabierają nam pieniądze bez wkładania nawet ręki do naszego portfela czy kieszeni.
No właśnie to jest strategia opracowana przez naszych kolonizatorów. Ona jest perfekcyjna i tutaj oni to robią wszystko tak, żeby nikt nie zauważył, że jest okradziony. Więc właśnie to jest cały ten nasz problem, żeby dostrzec te oszustwo, które efektywnie dopiero nastąpi za 20-30 lat. Dlatego to jest tak skrzętnie zrobione, że efekt nie wystąpi od razu, dopiero efekt nastąpi za 23 lat, za 20-30 lat i wtedy my dopiero już będzie za późno, bo szanowni Państwo, następuje wykopywanie polskiej ziemi, następuje wykopywanie zasobów naturalnych.
Za bezcen.
No, to są klejnoty, to są bezcenne. Gdyby ostatnio żeśmy mówili o tej wycenie tych wszystkich naszych zasobów naturalnych, które w naszej konserwatywnej podejściu warte są około tryliona złotych, to proszę Państwa, jeśli nie będzie naszych bogactw, to nie będzie już żadnego źródła do bogacenia się Polaków. I my, państwo, czyli obywatele bez własności, są pozbawieni jakiejkolwiek wolności, czyli są niewolnikami i to takimi niewolnikami, z którego przez pokolenia nie będą miały szans wyjść.
No dobrze, ale to widzowie teraz zostawiają łapkę w górę. Pokazują, udowadniają swoje poparcie. Ale co dalej? Jakie są dalsze kroki?
No dalej, ja przez miesiąc mam czas przygotowania uzasadnienia. Oczywiście to nie będzie uzasadnienie na 3000 stronach, bo ja to prawdopodobnie będzie sam, bo żadna kancelaria mi nie pomoże, ale to jest sygnał do rządzących, do pana Kaczyńskiego, do pana Morawieckiego, do pana Sasina, do tych, którzy myśmy im oddali władzę, że my takich rządów nie chcemy i my sprzeciwiamy się, żeby w tak perfidny sposób wywłaszczyć nas z klejnotów narodowych.
Potem jak film będzie miał wiele tysięcy łapek w górę, A pan zaskarży decyzję o przejęciu PGNiG przez Orlen, ale sąd odrzuci ten pana sprzeciw, ten nasz sprzeciw, to co my dalej możemy zrobić? Przecież Orlen wtedy wchłonie PGNiG. Sądy, jak to się mówi, są obecnie upolitycznione, działają na zlecenie polityków rządzących. Więc jaki my tak naprawdę mamy wpływ?
No proszę Państwa, wpływ mamy taki, nas, już powtarzam to po raz kolejny, nas uratować może tylko świadomość. Jeśli my Polacy będziemy świadomi, że nasi przedstawiciele okradają, to my albo musimy doprowadzić do rewolucji, do czego powiedzmy ja nie namawiam, bo my to musimy zrobić w sposób cywilizowany i przystąpić do ogólnonarodowego referendum w najważniejszych sprawach. I to, co my mówimy, to jest jakby próba generalna przed potencjalnym referendum ogólnonarodowym, którego my jako Obywatelski Komitet Obrony Zasobów Naturalnych chcemy rozpocząć organizować.
W momencie, kiedy stworzymy do tego odpowiednie otoczenie prawne i odpowiedni kontekst, przecież będziemy mogli sobie, ja, pan i na przykład operator, który tu z nami dzisiaj jest, zawiązać spółkę, która będzie chciała wydobywać tytan pod Suwałkami. Zbierzemy kapitał, otworzymy kopalnię i będziemy wydobywać. I nikt nam nie zabroni.
No właśnie, tu nie ma żadnego, proszę Państwa, problemów, bo mamy technologie, jakimi to chcemy zrobić. Mamy w Polsce pieniądze, czyli jest kapitał, jest technologia, są zasoby, jest technologia.
Ale brakuje woli.
No, ale jak my to będzie, skoro jest to nasze, a rząd to chce oddać pod kontrolę obcym, jeśli my do tego nie doprowadzimy, to po prostu my się sami zorganizujemy w akcjonariacie takim pracowniczym, bo tych przykładów takich jest wiele, nie tylko w Polsce, że akcjonariusze, nawet jest ich miliony, potrafią się zorganizować i zrobić jakieś przedsiębiorstwo.
Nie doprowadzimy. No właśnie. Przykładem jest na przykład klub FC Barcelony, gdzie właścicielami są kibice.
Najlepszy przykład.
Co jeszcze mogłoby pomóc w zbudowaniu tej świadomości w społeczeństwie, bo mówi pan, że to jest nadrzędny cel.
No proszę Państwa, gdyby nie było cenzury prewencyjnej, gdybyśmy mogli z tym apelem dostać się do mediów masowego przekazu, mediów publicznych, i tutaj jakby polecam ruch przeciw cenzurze prewencyjnej, założony przez pana posła byłego Roberta Majkę, który sygnalizuje, on mówi tak, że bez sprzeciwu co do cenzury prewencyjnej naród polski nie może zrobić nic. Więc ja uważam,
A czym jest cenzura prewencyjna? Bo wiele osób może pierwszy raz słyszy takie określenie.
proszę Państwa, cenzura prewencyjna jest to, że telewizja publiczna, której my jesteśmy właścicielem, nie dopuści takich ludzi jak ja i wielu innych, którzy walczą o dobro wspólne, którzy walczą właśnie o ten nasz majątek, żeby nie został wyprzedany za bezcen, i nie dopuści nas do telewizji, żebyśmy my w mediach masowego przekazu o tym mówili. Nie zrobi tego ani telewizja publiczna, ani TVN, ani Polsat. Dlaczego tak mówię? Bo wielokrotnie usiłowałem się dostać do tych telewizji i omawiać ten temat bezskutecznie. Mogę powiedzieć, nawet nie chcę wymieniać tu nazwiska, ale nawet skorzystałem tutaj z Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich i poprosiłem ich, którzy mają dobre kontakty w telewizji publicznej, nawet prowadzą jakieś programy, czy byłaby taka możliwość, żebym w ich programie na żywo wystąpił? No nie mam odpowiedzi. Wszystko wskazuje na to, proszę Państwa, że gdyby taki...
Czyli wokół tematu panuje pewnego rodzaju zmowa milczenia.
To jest tabu, to jest proszę sobie wyobrazić, jeśli taka telewizja, którą Pan reprezentuje, Panie redaktorze, mamy 700 tysięcy wejść już, tak? A telewizja publiczna w czasie najlepszej oglądalności, gdyby to na przykład było wczoraj przed meczem Bayern-Barcelona, no to moglibyśmy się spodziewać, że 4-5 milionów takich ludzi będzie. A 4,5 milionów ludzi to było już część społeczeństwa uświadomiona. Wystarczyłoby kilka takich wejść po godzinie.
No dobrze, no ale to z tym nic nie zrobimy, bo TVP nagle nie zacznie mnie czy pana wpuszczać do studia, gdzie omawiane są tematy polityczne. A wydaje mi się, że też czas, który nastał, jest dla nas bardzo sprzyjający, ponieważ zbliżają się wybory i politycy potrzebują naszych głosów. Dlatego też nasze głośne wołanie może zostać teraz lepiej dostrzeżone czy usłyszane.
Proszę Państwa, ja mogę tylko w odpowiedzi na pana redaktora pytanie odpowiedzieć to, co powiedział Stefan Kisielewski. Najgorsza z niewoli jest ta, której już nikt nie dostrzega. I taka jest rozmowa Prawa i Sprawiedliwości ze społeczeństwem otumanionym, zindoktrynowanym, nic nie da, bo oni są przekonani, że to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica, ale również to, co robiła opozycja parlamentarna, PO i PSL i wszystkie te poprzednie, to jest jedno wielkie oszustwo, więc tutaj jedynym instrumentem jest to, żeby, jakby zacytuję tutaj Cypriana Kamila Norwida i powiem: unicestwić żadnego narodu nikt nie podoła bez współdziałania obywateli tegoż narodu i to nie bez współdziałania przypadkowego, częściowego, ale i bez współdziałania starannego. Proszę Państwa, unicestwić żadnego narodu nikt nie podoła bez współdziałania obywateli tego narodu. Obywatelem tego narodu są wszystkie kolejne rządy, w tym Prawo i Sprawiedliwość, w tym największą odpowiedzialność OKOPZN. W tej chwili największym odpowiedzialnym za to jest właściwy monarcha, jakim jest Jarosław Kaczyński. Jarosław Kaczyński w tej chwili zarządza...
No ale to była wielka nadzieja. Przecież jak Prawo i Sprawiedliwość przychodziło do władzy, to wiele osób żywiło nadzieję, że właśnie odwrócą tą sytuację, bo z rozkradaniem majątku narodowego to się bardziej kojarzyło SLD, PO.
No to
I co się stało?
no, ja mogę tylko powiedzieć, że Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość to są najwięksi cynicy, to są najwięksi oszuści, to są najwięksi kłamcy i oni bezpardonowo będą patrzeć w oczy narodowi i stawiać deklaracje. Ja takich deklaracji, które złożył pan Kaczyński i pan Morawiecki przed wyborami, dzięki którym zdobyli władzę, mogę przytoczyć wiele i się okazuje, że zrobili kompletnie coś odwrotnego. Więc tutaj jedynym sposobem jest świadomość narodu. Tutaj żaden geniusz, powiedzmy, czy to pana medium, czy moja jakaś wiedza, nie zrobi nic bez świadomości narodu i to bez świadomości większości tego narodu. I na tym polega problem, a żeby tego nie dokonać, to oni nie mogą dopuścić wszystkich patriotów, którzy widzą te zagrożenia, po to, żeby uniemożliwić im to, po co przyszli tutaj do Polski, po co przyszli 33 lata temu. Jak już wcześniej powiedziałem, że przyszli właśnie po te zasoby i najbardziej negatywny scenariusz, że 10 października przyszłego miesiąca wszystko się sfinalizuje, czyli generalnie sfinalizują to, po co tu przyszli. Ale mogę jeszcze powiedzieć jedno, że szanowni Państwo, pan mnie pyta też, naród, który się oburza, ma prawo do nadziei, ale ten, który biada temu, który gnije w milczeniu. I więc,
Czyli ta reakcja jest najważniejsza. A pan...
szanowni Państwo, naród, który się oburza, więc my na dzień dzisiejszy w sposób permanentny, w sposób widoczny oburza się wiele środowisk, a wśród nich Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Bo my jesteśmy obywatelami świadomymi, poszukujemy prawdy, ale Martwimy się, bo większość tego narodu biada temu, który gnije w myśleniu. I reszta się, wszystko się przypatruje i tutaj przypatruje się dlatego, bo tak silna jest skuteczność propagandy sukcesu i indoktrynacji tego polskiego społeczeństwa, bo to nie obwiniamy w ten sposób polskiego społeczeństwa, chociaż w jakimś małym stopniu tak, bo każdy musi na takie sygnały jak nasze zastanowić się, a być może OKOPZN ma rację i w związku z tym trzeba by tej prawdy szukać.
Panie Krzysztofie, żyje pan ponad 60 lat i co pozwala panu być dalej optymistą? Bo odkąd tak naprawdę skończył się w Polsce socjalizm, widzimy wielką wyprzedaż majątku narodowego, a pan dalej wierzy i dalej walczy o to, że możemy to wszystko zatrzymać, zahamować, póki jeszcze w ogóle cokolwiek i nam pozostało.
No, proszę Państwa, no prawdopodobnie to wynika z systemu wartości. To wyniosłem z mojego rodzinnego domu, nie tylko moich rodziców, ale i dziadków. I uważam, że nie potrafiłbym zrobić nic, żeby się sprzeniewierzyć interesom tych ludzi, którzy do tego mnie powołali. Bo to mogę przykład powiedzieć taki. Zawsze rodzina była dla mnie najważniejsza. Zawsze firmę, którą obejmowałem w trudnej sytuacji, wszystkie firmy wyprowadziłem, zawsze reprezentowałem interesy tych ludzi, którzy powołali mnie. Tego niestety nie ma wśród kolejnych rządów, a tym bardziej, najbardziej nie ma tego wśród liderów naszego życia politycznego.
Czuje się pan patriotą? Ostatnie pytanie już na dzisiaj.
No niech to ocenią, niech to oceni całe moje życie, tak? Niech ktoś wskaże, ci, którzy mnie znają, niech ktoś powie coś, czy ja kiedykolwiek się sprzeniewierzyłem interesom. Jestem Ślązakiem, rodowitym Ślązakiem. To, co mi leży na sercu, to narodowość polska. Jestem Słowianinem i chciałbym, żeby Słowianie, którzy są trzonem tego narodu, utrzymali państwo i odwrócili te negatywne trendy i za 10-15 lat mieli taką potęgę, jaką miała Rzeczypospolita Obojga Narodów 500 lat wcześniej.
Bardzo dziękuję. Dziś moim Państwa gościem był pan inżynier Krzysztof Tytko. Mam nadzieję, że pod tym filmem będzie dużo łapek, a nie jest to też i nasze ostatnie spotkanie. Do zobaczenia.
Ja serdecznie dziękuję i szanowni Państwo, proszę o 500 tysięcy łapek w górę i to będzie sygnał, że możemy przystąpić natychmiast do referendum ogólnonarodowego, które uważam, że zakończy się pozytywnie. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.